Ruch TV. Oficjalna telewizja Ruchu Chorzów.
Mateusz Szwoch, nowy pomocnik Ruchu Chorzów. Podpisałeś dzisiaj roczny kontrakt z opcją przedłużenia o kolejny sezon. Co cię skłoniło do przyjścia do Ruchu? Jakie czynniki zaważyły? Co na tak?
Tak naprawdę Ruch no to jest wielki klub z wielkimi kibicami, więc no tutaj jeżeli chodzi o samą nazwę Ruchu Chorzów, no to ona robi, przynajmniej na mnie robiła wielkie wrażenie. A co mnie przekonało? No na pewno trener, który był bardzo konkretny co do mojej osoby i od razu od pierwszego kontaktu czułem, że bardzo chce, żebym tu przyszedł. A że ja też byłem wolnym zawodnikiem i tak jak powiedziałem, Ruch Chorzów dla mnie to jest wielka firma i cieszę się, że tu jestem.
Tak jak gdzieś w komunikacie już naszym wybrzmiało, że tak naprawdę dajesz alternatywę na każdej z tych pozycji w środku pola, czy szóstka, czy ósemka, czy dziesiątka. Tak myśląc sam o sobie tutaj w Ruchu, to myślisz, że do której z tych pozycji ci będzie najbliżej?
No tak jak powiedziałeś, no ten środek pola to jest takie moje, w poprzednich latach moje takie środowisko funkcjonowania w piłce, więc no tam, gdzie mnie trener będzie potrzebował i to na pewno zagram i dam z siebie 100%, a tak naprawdę też tam gdzieś grywałem na skrzydłach i na różnych pozycjach, więc no, jestem uniwersalny, potrafię się dopasować.
6 ostatnich sezonów spędziłeś w Wiśle Płock. No niewiele tych klubów, powiedzmy, w twojej seniorskiej karierze, bo Arka, Legia, Wisła Płock, to sygnał, że co, przywiązujesz się do miejsc?
Tak, no jestem takim zawodnikiem, takim człowiekiem, który jak już coś ma, to szanuje i stara się pielęgnować, a to też pokazuje, że no w tych klubach byli ze mnie zadowoleni, bo nie chcieli mnie od razu wyrzucać, więc mam nadzieję, że tutaj też spędzę kawał swojego życia i że to będzie najbardziej pozytywna część mojej sportowej kariery.
Oby tak było, tego ci życzymy. No jesteś już po pierwszym treningu z zespołem. Jak wrażenia takie pierwsze?
No ogólnie wiadomo, jak się wchodzi do nowej szatni, no to jest jakiś tam stres i taka niepewność, ale no tutaj tak naprawdę po przekroczeniu progu szatni, no to od razu minęło, bo chłopacy tutaj tworzą fajną, śmieszną grupę, taką zabawną i na pewno z tą aklimatyzacją nie będzie problemu i no też już mam swoje lata w piłce, więc no też jest mi trochę łatwiej wejść do szatni.
Ile nowych twarzy, takich nowych, ile znajomych ci, znanych twarzy w tej szatni, no i oby jej atmosfera ci służyła.
Tak naprawdę no, z Łukaszem Monetą byłem w Legii, z Martinem gdzieś się mijaliśmy w młodzieżowych reprezentacjach Polski, a no wiadomo, z tymi zawodnikami typu Filip Starzyński, no to się ocieraliśmy jakby na boiskach, więc też jakby nie jesteśmy dla siebie obcy.
Jesteśmy już po czwartej kolejce tego sezonu. Powiedz, no, na ile ty czujesz się przygotowany, na ile masz takie przeczucie, że ile czasu potrzebujesz, żeby powiedzmy gdzieś dojść do optymalnej formy?
No tak naprawdę z końcówką sezonu skończył mi się kontrakt i byłem bez klubu, ale też nie zostawiłem tego samemu sobie i nie siedziałem, nie leżałem na leżaku i odpoczywałem, tylko starałem się być w rytmie treningowym i tutaj też chciałbym podziękować trenerowi drugiej Wisły, bo miałem tam możliwość treningów, więc jestem w miarę przygotowany. Wiadomo, tego rytmu meczowego jeszcze nie mam, ale to przyjdzie z czasem.
Powiedz, no sam przekonałeś się rok temu, jak trudne czasem jest po spadku walczyć od nowa o powrót do Ekstraklasy. No silna ta pierwsza liga, wymagająca rozgrywki. Jak się zapatrujesz na ruch po prostu w tej pierwszej lidze? Jak myślisz, o co tu będziemy walczyć?
No, pamiętam sezon temu właśnie z Wisłą spadliśmy i też jakby przeciwnik podchodził do nas trochę jak do takiego ekstraklasowego klubu, więc no tej chęci po stronie przeciwnika było dużo, a myślę, że tutaj kiedy drużyna przeciwna będzie wiedziała, że przed chwilą Ruch grał w Ekstraklasie, a to jest jeszcze Ruch Chorzów, więc no, solidna firma, no to na pewno nam nie będzie łatwo, ale patrząc na to, jaki tutaj jest potencjał w tej szatni, w tej drużynie, w tym sztabie, no to myślę, że będzie dobrze.
Kiedy byłeś na Stadionie Śląskim? Czy kiedyś już ci się zdarzyło? Kiedy ostatnio?
No pamiętam taką jedną sytuację jeszcze, o Jezu, to było, chyba miałem około 13-15 lat. Pamiętam mecz na Stadionie Śląskim, kiedy Polska grała z Portugalią i chyba wtedy Ebi Smolarek strzelił dwie bramki z tego co pamiętam i to było chyba jedyne moje takie przeżycie ze Stadionem Śląskim, ale bardzo pozytywne i jeżeli ja pamiętam, a mało rzeczy <laughs> pamiętam, ale jeżeli to pamiętam, to na pewno utkwiło mi to bardzo w pamięci.
Kawał drogi miałeś.
Tak, no przez całą Polskę musiałem przejechać, no ale no na pewno było warto, bo emocje z tym meczem towarzyszące, no i to właśnie, że takie momenty zostają w pamięci, no to teraz się tym bardziej cieszę, że już teraz nie z wysokości trybun, a z wysokości murawy będę mógł tutaj zagrać, no i już tak naprawdę nie mogę się doczekać.
No właśnie, na tobie tak doświadczonym zawodniku, który ma ponad 200 meczów w Ekstraklasie, na ile taka perspektywa Stadionu Śląskiego jeszcze mogła zrobić jakieś wrażenie, że tak pomyśleć sobie, kurczę, no fajnie, fajnie będzie po prostu jako gospodarz grać w takim legendarnym miejscu o ligowe punkty.
Robi wrażenie, robi duże wrażenie, no bo tak naprawdę no, niektórzy nie mają w ogóle możliwości, też grają całe życie w piłkę, też są doświadczeni, a nie mają możliwości ani być w takim klubie, ani grać na takich stadionach. Więc no, ja doceniam to, co mam i doceniam, że tutaj jestem i teraz będę chciał się odwdzięczyć za to zaufanie.
No jak najlepszą grą, jak najlepszymi wynikami i fajnie, jakbyśmy na koniec sezonu na tym stadionie się cieszyli.
Gdyby trener cię potrzebował już w niedzielę w Niecieczy, to myślisz, że byłbyś?
Tak, myślę, że no, te treningi, które też przeprowadzałem, no to też podtrzymują mnie w takim, no, że mogę wystartować od razu tak naprawdę. Dzisiaj już też jestem po pierwszym treningu, więc czuję się na siłach.
No to zobaczymy, czy już w niedzielę ten debiut. Dzięki, Mateusz, i powodzenia w Chorzowie.
Dziękuję bardzo.